Cześć, moi drodzy, witajcie. Zapraszam Was w tym materiale na test, recenzję oraz prezentację obudowy, która stała się moją nową daily obudową w drugim komputerze. Spokojnie, platforma testowa zostanie platformą testową, natomiast na co dzień będzie cieszyć oko mnie ta przepiękna obudowa, która stoi za mną. Natomiast w tej chwili zapraszam Was na kilka przebitek, gdzie będziecie mogli dokładniej zaznajomić się z tym, jak ta obudowa się prezentuje. No dobra, ale skoro już wiemy, jak ta obudowa się nazywa, to skupmy się na dość ciekawym aspekcie. Mianowicie, jak Wam się podoba czysto pod kątem wizualnym, bez jeszcze omówienia i poznania wyników moich testów w skali od jeden do dziesięciu oraz ile byście byli w stanie za tego typu obudowę zapłacić, czyli inaczej słowy, na ile tą obudowę byście wycenili tylko pod kątem wizualnym, moi drodzy. Sekcja komentarzy standardowo należy do Was, natomiast teraz zapoznajmy się troszeczkę dokładniej ze specyfikacją techniczną producenta. Silver Monkey X Pyxis to obudowa Middle Tower wspierająca montaż płyt głównych A T X, M A T X oraz I T X. Jej wnętrze pomieści chłodzenia wieżowe aż do stu osiemdziesięciu milimetrów oraz karty graficzne do czterystu dziesięciu milimetrów. Natomiast w kwestii I O to możemy zamontować chłodnicę od stu dwudziestu do trzystu sześćdziesięciu milimetrów na topie oraz sto dwadzieścia, dwieście czterdzieści oraz trzysta sześćdziesiąt na boku. Fabrycznie obudowa jest wyposażona już w cztery wentylatory stu dwudziestomilimetrowe z podświetleniem A R G B, które przepięknie są rozświetlone z taką obwódką dookoła rotora oraz efektem lustra w jego środku.
Co jeszcze istotne, wentylatory, które są zamontowane na panelu bocznym, mają odwrotny kierunek kręcenia się, przez co mylnie można twierdzić, że one wyciągają nam powietrze, ale realnie one nam te powietrze właśnie tłoczą do wnętrza naszej obudowy.
Na front panelu producent umieścił przycisk Power, przycisk do sterowania oświetleniem L E D, dwa porty U S B trzy dwa Gen dwa typu A, jeden port trzy dwa Gen jeden typu C oraz wyjście combo jack. Obudowa posiada wysokość pięćdziesiąt centymetrów, szerokość dwudziestu trzech i sześć dziesiątych centymetra, głębokość czterdzieści cztery przecinek cztery centymetra, a jej waga to dziewięć kilogramów.
Na sam koniec dodam rzecz nieoczywistą, o której mało kto wie. Ja się osobiście dowiedziałem od producenta. Chodzi mi tutaj o kompatybilność tej obudowy z takimi projektami chociażby jak M S I Project Zero. Jest to e, obudowa, która wspiera ten standard montażu naszej płyty głównej z odwróconymi złączami, przez co nie mamy widocznych chociażby kabli E P S czy dwudziestoczteropinowych, tych największych, no ale też tak naprawdę każdych innych, więc tutaj no brawa dla Silver Monkey za to, że na tyle mocno przemyśleli swoją konstrukcję, że jest kompatybilna też zarówno z tego typu właśnie na razie wynalazkami.
No właśnie. I ten front panel, który w tym przypadku defaultowo nie jest front panelem, tylko bocznym panelem, ale nie ma najmniejszego problemu, aby go wrzucić właśnie na front, a bardziej na top, jeżeli tak byśmy byli już w stu procentach E, dokładnie. I to jest ciekawe rozwiązanie. Szczerze powiedziawszy, nie spotkałem się zbytnio do tej pory wcześniej, przynajmniej na żywo, z tego typu rozwiązaniem. Chwała dla producenta, że daje możliwość wyboru, bo wiadomo, jak ktoś sobie postawi tą obudowę, tak jak ja, na biurku, no to będzie to wygodne i to nawet dużo bardziej, aniżeli byśmy mieli to na topie. Ale gdy ktoś postawi ją na przykład niżej, no to wtedy takie umiejscowienie front panelu no raczej nie będzie zbyt fortunne. I tutaj duża pochwała dla producenta, że mamy możliwość wyboru i jest to moim zdaniem też całkiem sensownie zamaskowane, więc plus goni plus. Co ciekawe, też ta obudowa posiada poprzeczkę. Poprzeczkę tą, którą teraz widzicie i na przebitce widzicie już, jak ją zdejmuję dla Was, moi drodzy. Jest to poprzeczka transportowa i ona nie jest konieczna, aby używać tej obudowy jako daily. Już, że tak powiem, będziemy ją mieć u siebie z zmontowanym komputerem, ale no raczej jest niezbędna do transportu, żeby te wszystkie panele szklane przeżyły i obudowa nam się chociażby nie przekosiła. Moim zdaniem mega rozwiązanie, jeżeli chodzi o to efekt już, jak ta obudowa wygląda po zdjęciu tej poprzeczki i szczerze powiedziawszy, no wygląda ona oszałamiająco wręcz bym powiedział, bo dwie tafle szkła z prawie niewidocznym łączeniem wyglądają naprawdę dobrze. Na tyle za trejem płyty głównej mamy jeszcze kontroler do wentylatorów i duża pochwała za to, że możemy do niego podłączyć naprawdę sporo tych śmigiełek. Oczywiście wszystkim sobie możemy zarządzać z poziomu płyty głównej, więc dla osób, które nie mają odpowiedniej ilości złącz pod chociażby wentylatory, tego typu rozwiązanie jest jak najbardziej in plus. Na minus zaliczę tylko fakt, że wszystkie wentylatory, które są zamontowane w obudowie, nie posiadają możliwości spięcia ich w jeden obwód, pomijając ten kontroler A R G B i tutaj no niestety przydałoby się, żeby taka możliwość była, bo myślę, że w produkcji to, nie oszukujmy się, raczej nie jest um, jakiś większy koszt, żeby wyprodukować wentylator, który możemy podpiąć jeden do drugiego, do trzeciego i tak dalej, i tak dalej. Musimy to robić przez kontroler, a potem kontroler podłączyć do naszej obudowy, znaczy do, przepraszam, do naszej płyty głównej i z płyty głównej sobie możemy sterować tymi wentylatorami, albo możemy sterować poprzez guzik właśnie na boku, czy też topie naszej obudowy. Co z tego, że mamy piękny wygląd i całkiem fajną funkcjonalność, jak może się to okazać fajnym akwarium, a bardziej piekarnikiem. No bo tego typu obudowy czasami bywają problematyczne, aby e, odpowiednio schłodzić nasze komponenty. Dlatego przeprowadziłem dla Was testy. Przekonajmy się wspólnie, jak wypadła ta obudowa w moim zestawieniu z różnymi innymi obudowami, które przyszło mi do tej pory testować. Zapraszam więc do omówienia wyników testów.
No i tutaj na sam początek bardzo pozytywne zaskoczenie, dlatego że spodziewałem się dużo gorszych wyników z racji, że ta obudowa jest mocno przeszklona i można by się spodziewać, że ten airflow będzie nie do końca aż tak dobry jak chociażby w niedawno testowanym Silver Monkey X Craft. Natomiast Pyxis
Wychodzi na to, że go przewyższa. Z tego tytułu, że zarówno temperatura procesora, jak i karty graficznej były niższe w przypadku właśnie obudowy tej droższej od Silver Monkey. Temperatura procesora minimalna, czyli w spoczynku, tak na pulpicie to było trzydzieści pięć stopni, natomiast karty graficznej trzydzieści dwa stopnie. No i tutaj jest to praktycznie rekordowo niski wynik. Jeżeli chodzi o temperaturę maksymalną podczas testu obciążeniowego na całym procesorze było to osiemdziesiąt siedem stopni i nadal mówimy tutaj o raczej czołówce, jeżeli chodzi o temperatury samego procesora. Natomiast karta graficzna rozgrzała nam się do siedemdziesięciu stopni. Tutaj no, przydałoby się jednak coś pomyśleć, aby ta karta graficzna mogła sobie lepiej e, oddychać, w cudzysłowie oczywiście.
I co prawda mamy trzy wentylatory, które nam tłoczą zimne powietrze, między innymi też po części na naszą kartę graficzną, ale chociażby można zrobić taki myk, że wyciągamy naszą klatkę na dyski na dole, na tego jednego H D D K i wtedy tam montujemy wentylator, który zasysa nam od spodu zimne powietrze, które już bezpośrednio dmucha na naszą kartę graficzną. To mogłoby trochę poprawić, jeżeli chodzi o temperaturę naszej karty graficznej, w szczególności jeżeli mówimy tutaj o tych topowych układach G P U.
Kolejny rewelacyjny produkt. Nie, nie, moi drodzy, nie takie rzeczy na tym kanale. Owszem, ta obudowa wypadła naprawdę całkiem pozytywnie i mega pozytywnie zaskoczyła pod kątem kultury pracy, temperatury komponentów, ale no kolejny rewelacyjny produkt to wiecie, tam taka jedna była strona, żeby reklamować wszystkie rewelacyjne produkty. Tutaj podchodzimy do recenzji każdego sprzętu na chłodno. I na chłodno naprawdę jest w tej obudowie, dlatego że komponenty w niej zamknięte w mojej platformie testowej raczej nie narzekały na to, żeby było im ciepło. Dodatkowo sama obudowa nie była też specjalnie głośna, dlatego że w przypadku, gdy prowadziłem testy obciążeniowe, to wentylatory owszem rozkręciły się troszeczkę bardziej niż jak to jest defaultowo w spoczynku, ale też nie rozkręciły się na maksa, dlatego że maksymalny R P M tych wentylatorów to było niecałe tysiąc sto obrotów. Teraz zobaczcie, jak prezentuje się hałas tych wentylatorów zarówno w spoczynku, jak i pod maksymalnym ich R P M-em. Podsumowując już ten materiał oraz skupiając się na plusach i minusach obudowy Silver Monkey X Pyxis, no to zdecydowanie zacznijmy od tych plusów, bo jest ich więcej. Pierwszym z nich będzie jakość wykonania, jakość spasowania, jakość malowania. Tutaj nie ma do czegokolwiek się doczepić. Blacha jest gruba, sztywna, wszystko bardzo dobrze do siebie pasuje. Montaż mojej platformy testowej w tej obudowie przebiegł bez najmniejszych kłopotów, wszystko do siebie pasowało, gwinty były ok, jeżeli chodzi o dokręcenie chociażby śrubek.
Druga sprawa, no to wygląd. Ja uznaję to za plus, bo mnie subiektywnie osobiście się bardzo ta obudowa podoba i dlatego zostanie ona, ona moją nową obudową daily w właśnie tym drugim komputerze. Kolejnymi aspektami na plus jest właśnie ilość miejsca, zarówno na chłodzenia wieżowe, karty graficzne, czy chociażby układy I O nad naszą płytą główną. W razie W jakby już jakiś naprawdę grubaśna chłodnica nam nie weszła, to zawsze mamy możliwość montażu jej na boku i wtedy wejdzie nam naprawdę już każda chłodnica od układu I O, czy też Custom Loop. I kolejny aspekt na plus to ilość miejsca na dyski, zarówno dwa i pół, jak i trzy i pół cala. No ja ostatnimi czasy nie spotkałem się z obudową, która miałaby możliwość montażu aż czterech żelaźniaków tak zwanych, czyli dysków trzy i pół calowych. Tutaj taką możliwość mamy, no jest to trochę kontrowersyjne, bo na tym trayu, na tej tacce, na której możemy zamontować trzy dyski H D D, to tam będzie ciasno i to naprawdę mega będzie ciasno, jak zamontujemy właśnie te grube dyski trzy i pół calowe, ale no da się, da się, producent daje taką możliwość, no to, to jest taka możliwość, no i z tym jak najbardziej się zgadzamy. Tutaj ogromny plusik, że, e, producent pomyślał o użytkownikach dysków, może niekoniecznie już tych H D D, tych głośnych żelaźniakach, ale chociażby o tanich relatywnie dyskach S S D dwa i pół cala SATA, które możemy kupić, e, nadal na rynku i nadal się dobrze sprzedają. Kolejny aspekt na plus – wentylatory. Już je chwaliłem niejednokrotnie, natomiast tutaj trzeba je pochwalić za całokształt tym razem. Mam tu na myśli oczywiście, e, głośność, mam tu na myśli relatywnie też dobry airflow, mam tu na myśli wygląd, podświetlenie mi się osobiście bardzo podoba i przypomina mi oświetlenie wentylatorów jednej firmy, której tripak wentylatorów jest droższy od całej tej obudowy, więc to samo o czymś świadczy. No i taki jeden z ostatnich plusów już tutaj, to moim zdaniem relatywnie niska cena. No na dzień nagrywania materiału jest to czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a otrzymujemy naprawdę dużo w tej cenie. I szczerze powiedziawszy, no tutaj ta obudowa może sobie spokojnie powalczyć z konkurencją na rynku, bo oferuje dużo, jest naprawdę dobrze wykonana, jest do tego przewiewna, cicha i relatywnie tania. Ostatni jeszcze aspekt, o którym bym zapomniał, to musicie wiedzieć, że wszystkie panele, y, zarówno te metalowe, jak i te szklane, mają montaż beznarzędziowy, więc tą obudowę ogołocimy bez użycia najmniejszego śrubokręta. I to też jest bardzo na plus, żeby szybciutko zajrzeć chociażby do środka, gdy coś tam nam nie zagra. Dobra, przechodzimy więc do minusów. Minusy oczywiście się znalazły, Chemik znalazł minusy w tej obudowie. Pierwszym z nich jest brak ofiltrowania. Ale tylko w jednym miejscu. <laughs> Spokojnie, moi drodzy. Mamy oczywiście filtr na topie, mamy filtr na spodzie. No, z frontu nie mamy, mamy szkło, ale nie mamy ofiltrowania na bocznym panelu, gdzie nasze wentylatory mogą albo zasysać, albo wytłaczać ciepłe powietrze z naszej obudowy. Szkoda, że tego zabrakło. Jest na to miejsce, można by wrzucić jakiś filtr magnetyczny. Myślę, że nie kosztowałoby to kroci.
A jednak by pomogło w zachowaniu czystości wewnątrz obudowy, chociaż w jakimś małym stopniu. No i ostatni minus to już naprawdę minus, który małą ilość osób z Was dotknie. To jest dość ciężki dostęp do tej klatki na dyski na dole właśnie tej obudowy, z racji, że mamy przed nią dość wysoki rant. Nie jest to oczywiście niemożliwe, moi drodzy, ale no ci, którzy chcieliby tam wsadzić żeleźniaka, no to jednak będą musieli się trochę namęczyć, ale z drugiej strony męczycie się tylko raz i potem raczej nie wyciągacie już tego dysku, więc to jest taki minus, ale taki mikroskopijny minusik. Ok, moi drodzy, i w tym materiale to by było na tyle. E, mam nadzieję, że Wam się podobał. Piszcie w sekcji komentarzy, co sądzicie na temat nowości od Silver Monkey. Mam oczywiście na myśli obudowę, która stoi za mną. Mnie osobiście bardzo mocno skradła serce. E, natomiast czy Wam się podoba tego typu kształt obudowy? Czy e, zainteresowalibyście się tego typu skrzynką, w szczególności w tej cenie? Mówimy tutaj o około pięciuset złotych na dzień nagrywania tego materiału. Czy sądzicie, że to jest dużo jak za tą skrzynkę? Czy jest to ok, czy może nawet mało? Jestem bardzo ciekaw Waszej opinii na temat tej obudowy. Zostawcie po sobie komentarz w sekcji e, poniżej. Natomiast jeżeli materiał Wam się podobał, no to będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie również łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. E, no i kliknijcie dzwoneczek, to by nie ominęły Was kolejne filmy na tym kanale. Z mojej strony to było tyle. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.